Dzień dobry, witam na moim kanale Blue Fish Tarot. To jest czytanie na 1 kwietnia 2025. Zobaczmy, co Wszechświat i Tarot chcą nam przekazać w ten dzień. Czytanie to jest przeznaczone dla wszystkich, którzy je oglądają. I już tutaj mamy dwie karty. Jest to 10 pentakli i 9 pentakli. Jeszcze jedna karta. I tutaj mamy asa mieczy. I na spodzie mamy 8 buław. Pierwszą wiadomością, która tutaj do mnie jakby przemawia w tym całym rozkładzie, to jest to 9 pentakli, które znajduje się w środku tego czytania. 9 pentakli to jest energia, w której doświadczamy wszelkiego rodzaju dostatku. Jesteśmy niezależni. Możemy się cieszyć zasobami, które gromadziliśmy przez długi czas i były to zasoby, na które ciężko pracowaliśmy. I teraz przyszedł czas, kiedy możemy celebrować nasz sukces. Tutaj mamy tego kotka, który trzyma w ręku tego ptaszka i znajduje się w jakimś ogrodzie i no jest po prostu usatysfakcjonowany tym, co ma wokół siebie, czyli ma wszelkiego rodzaju zasoby materialne, może zbierać plony, które wcześniej no najpierw musiał zadbać o ten ogród, posadzić te warzywa, posadzić te drzewa, prawda, żeby dały mu plon, posadzić te winogrona, zadbać o te winogrona, które tutaj tak bujnie wyrosły. No i ten kotek cieszy się tą całą sytuacją. I to może to być dzień, w którym my stwierdzimy, że my się chcemy na przykład podzielić tym, co mamy wokół siebie, z innymi. Tutaj mamy tą kartę 10 pentakli, gdzie zgromadzona jest ta cała rodzina Wielopokoleniowa rodzina. Mamy tutaj tego starca, który patrzy na te młodsze pokolenia, na całą tą swoją rodzinę, na to wszystko, co jakby zbudował w ciągu tych wszystkich swoich, w ciągu całego swojego życia. I teraz on się dzieli i cieszy tym wszystkim z całą swoją rodziną. I to może być dzień, w którym na przykład ktoś z naszego otoczenia lub my będziemy chcieli coś zakomunikować. Tutaj mamy tego asa mieczy. Będziemy na przykład... As mieczy to jest triumf prawdy, to jest podpisywanie wszelkiego rodzaju kontraktów, to jest jakiś pomysł, który związany jest z tym, co nam przychodzi do głowy na jakiś temat. I to może być związane z finansami wszelkiego rodzaju, z umowami, z umowami o pracę, z umowami na przykład z podpisywaniem umów majątkowych, wszelkiego typu sprawy, które są związane z majątkiem, z tym, co my chcemy na przykład przekazać kolejnym pokoleniom, z tym, czym my się chcemy podzielić z kolejnymi pokoleniami. Ponieważ doszły tutaj, może doszły do nas jakieś wiadomości lub doszły do nas <clears throat> nawet jakieś zasoby materialne, którymi my chcemy się na przykład teraz podzielić z innymi. I jest to zdecydowanie dzień, w którym dojdzie do nas jakaś prawda na ten temat, dojdzie do podpisania jakiegoś kontraktu, dojdzie do podpisania jakiejś umowy majątkowej na przykład. Dziękuję.